Dobry, dzień dobry, kochani. Ponieważ ostatnio coś mi te live'y nie wychodziły, stwierdziłam, że nagram e, krótki filmik. Dzisiaj taki temat. Czy wiesz, że jedna miłosierna, pełna serdeczności, pełna łagodności myśl jest w stanie zrównoważyć tysiące myśli niewspierających, takich przerażających, takich negatywnych? Czy wiedziałaś, czy wiedziałeś o tym? Gdyby tak nie było, zobaczcie, kochani, to my jako społeczeństwo byśmy pewnie tutaj już dawno nie istnieli. Jedyne, co nas trzyma tutaj przy życiu pośród całej tej negatywności, pośród naszych negatywnych myśli, które krążą nam w głowie cały czas, pośród tych emocji negatywnych, których doświadczamy cały czas, pośród ludzi, którzy są obok nas, bardzo często niewspierający, również przepełnieni taką samą negatywnością jak, jak my. Gdyby nie ta energia miłości tak naprawdę, tych, e, tych myśli, które są pojedyncze, ale gdzieś wskakują jednak nam do głowy, do serca, to byśmy chyba tutaj nie istnieli. Ale że ta jedna myśl ma tak potężną moc, to jedno czucie ma tak potężną moc, że jest w stanie zrównoważyć multum negatywności, to tylko dzięki temu tu właśnie jesteśmy. Bo to właśnie miłość, bo to właśnie radość, światło są życiodajne, nieodwrotnie. To nie żyjemy dzięki temu, że czujemy strach, że jesteśmy przerażeni, że jesteśmy przepełnieni poczuciem winy, wstydem, dumą, pragnieniami. Nie dlatego żyjemy, że mamy te emocje w sobie, bo te emocje, ta negatywność nas tak naprawdę zamyka i kurczy do życia. Natomiast to właśnie światło, miłość, radość dają nam życie, wspierają. To właśnie miłość, radość sprawiają, że, że my chcemy kreować, chcemy robić coś nowego, coś dobrego. To właśnie miłość sprawiła, że my tu jesteśmy. I tak naprawdę każdy z nas tutaj na tej planecie Ziemia jest po to, żeby szukać tej miłości, żeby robić wszystko dla miłości, żeby my chcemy być kochani, chcemy, żeby inni nas kochali, my chcemy kochać. Z miłości powstaliśmy. Gdyby nie miłość, to by nas tutaj po prostu nie było na tym świecie.
I teraz, czy wyobrażasz sobie, co by to było, gdybyśmy w przeważającej mierze tak naprawdę mieli w sobie te właśnie pełne miłości, serdeczności, łagodności myśli i emocje? To dopiero działyby się cuda i magia. I jak nieraz obserwujemy czyjeś życie właśnie i ono jest dla nas pełne magii i, i takich cudów, to zapewne w tej głowie tej osoby i w sercu tej osoby jest właśnie przeważająca ilość tej miłości, tej radości, tej serdeczności, tej łagodności. Więc jeżeli my sami będziemy w swoje życie to wdrażać, to zobaczcie, jakie życie będzie w ogóle niesamowite, cudowne, wspaniałe. Sama magia i cuda będą się działy. Jeżeli my będziemy świadomie wprowadzać w nasze życie większość tych emocji, myśli przepełnionych łagodnością, serdecznością, miłością, wtedy będzie działa się rzeczywiście magia i cuda. Hmm? Teraz właśnie w święta jest taki czas, żeby tak naprawdę pobyć chociażby z tą myślą, żeby pokontemplować to, co tutaj teraz do ciebie, tobie przekazuję, bo to też jest z Hawkinsa, tak? To Hawkins właśnie pisze o tym, że jedna taka miłosierna myśl jest w stanie tak bardzo zrównoważyć tą naszą negatywność, którą sobie nosimy, że nasz umysł nawet nie jest w stanie tego objąć. To jest tak wielka moc. I w święta teraz znajduj okazję, żeby otwierać się właśnie na tą, na tą miłość, łagodność, serdeczność, na to takie dobro, żeby przyjmować miłość, żeby tą miłość dawać, dzielić się tą miłością, żeby, żeby być łagodną, żeby być serdeczną, żeby być łagodnym, serdecznym. Oczywiście, wiesz, nie musisz mi wierzyć, że takie cuda będą się działy, że będzie tak cudownie. Nie wierz mi, po prostu to sprawdź. Zastosuj raz inaczej. Sprawdź, co się będzie działo, jak będziesz łagodna, serdeczna, pełna zrozumienia, akceptacji dla innych.
Ostatnio gdzieś na filmikach, gdzieś w social mediach oglądałam taki filmik, w którym było takie przesłanie. Jeżeli prosimy Boga o cierpliwość, to Bóg, Stwórca, da, na, da nam multum różnych okazji, możliwości, żebyśmy tą cierpliwość w sobie obudzili, żebyśmy się tej cierpliwości nauczyli, żebyśmy się mogli wykazać w tej cierpliwości, w tym by, byciu cierpliwym, żeby się tego po prostu nauczyć. Będzie nam dawał tyle możliwości, tyle sposobności, żebyśmy mogli się tej cierpliwości nauczyć. Jeżeli będziemy prosić Stwórcę Boga o odwagę na przykład, to też Stwórca będzie nam dawał tak dużo tych różnych możliwości, sposobności, żebyśmy weszli z odwagą, żebyśmy zastosowali tą naszą odwagę, którą w sobie mamy, bo my jej nie musimy szukać, my ją po prostu mamy, tak? Żebyśmy tylko obudzili się do tej odwagi. Więc będzie dawał tak dużo możliwości, sposobności, żeby zastosować odwagę i żeby uczyć się tej odwagi, żeby się to wreszcie dokonało. I to samo z miłością. Jeżeli prosimy Boga o miłość w, jakiej, w jakiejkolwiek formie, tak, że chcemy być kochani, czy chcemy dzielić się tą miłością, to Bóg, Stwórca, ześle nam niezliczoną ilość sytuacji, w których będziemy mogli obudzić w nas, w sobie tą właśnie miłość, tą serdeczność, tą łagodność, żebyśmy się mogli uczyć tej miłości, bo tylko poprzez praktykę my możemy się uczyć, więc Bóg będzie nam zsyłał tyle różnych okazji i sytuacji, tyle różnych ludzi, żeby kochać, żeby być serdecznym, łagodnym. No właśnie. <laughs> Czy jestem ciekawa, czy to do Ciebie przemawia, bo do mnie to bardzo przemówiło, tak? Że to nie chodzi o to, że my dostajemy coś na talerzu, na tacy podane, bo my się wtedy nie uczymy, bo, bo to jest tak jak z dzieciaczkami, tak? Jak rodzice robią wszystko za, za inne, za, za, za swoje dziecko, na przykład wiążą sznurówkę całe życie przysłowiową za, za swoje dziecko, to dziecko będąc dorosłym nie będzie umiało tej sznurówki zawiązać i będzie chodziło i prosiło gdzieś dookoła, żeby ktoś mu tą sznurówkę zawiązał, ale jak rodzic będzie stwarzał sytuację, żeby to dziecko mogło sobie zawiązać samo tą sznurówkę, to w którymś momencie na pewno się nauczy i będzie bardzo zadowolone i szczęśliwe, że wreszcie umie wiązać tą sznurówkę. To samo jest tutaj z nami, jeżeli chcemy działać z radości, z miłości, z serdeczności. Musimy to po prostu praktykować, musimy to szerzyć, musimy być w tym, musimy się uczyć tego. Bo wiecie, pamiętajcie, że ego oczywiście nie wie, co to miłość, łagodność, serdeczność. Ego będzie nas cały czas od tego odciągać i nie będzie nas tutaj w tym wspierać, ale ego ma swoją rolę. Zostawmy dzisiaj to, to nasze kochane ego. To jest nasze cudowne, wspaniałe narzędzie, które może nam zdecydowanie służyć, gdy tylko wiemy, jak je obsługiwać. No więc zostawiamy dzisiaj ego, tylko my przejmujemy kontrolę i działamy z radości, z miłości, z serdeczności. I jak tak będziemy działać oczywiście, wiecie, z tej, z tej serdeczności, łagodności, miłości, to, to to do nas wróci z podwojoną, z potrojoną siłą. Wróci w takiej ilości, że nie będziemy w stanie uwierzyć, że to się nam przydarza, że takie piękne rzeczy nam się przydarzają. Tylko dlatego, że to my pierwsi zaczniemy się tą miłością, radością, łagodnością dzielić. Hmm? Mm. I teraz właśnie w te święta zachęcam Cię jeszcze raz, żeby dać sobie czas na tą łagodność, serdeczność, na ten spokój w stosunku do siebie, ale w stosunku też do innych, do naszych bliskich, do naszych rodzin. Przecież to właśnie o miłość nam wszystkim chodzi. Nie tylko Tobie, nie tylko mi, ale każdemu z naszych bliskich, którzy być może nawet nie wiedzą, są niemili, są zatroskani, są, mają różne w sobie negatywności i nawet nie wiedzą, że to tak naprawdę im o tą miłość chodzi, że, że oni, brakuje im miłości, więc dajmy teraz w te święta tyle, ile możemy takiej po prostu dobroci, dobroci, miłości drugiej osobie. Bo naprawdę nam wszystkim chodzi po prostu o miłość. Bardzo Ci dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Idź i czyń dobro. Idź, bądź miłością, bądź łagodnością, bądź spokojem. A na małą sesję, bardzo krótką dzisiaj, praktyczną, zaproszę Cię za chwilę. Pa, kochani. Wszystkiego, wszystkiego dobrego, cudownego, pięknego. Pa. Pa, pa.